Cześć, kochani, kochane. Nie jest to moja ulubiona forma komunikacji, przynajmniej nie taka, w której czuję się jak ryba w wodzie albo jak jeleń na rykowisku. Ale podobno kto z kim przystaje, takim się staje, a mistrzynią w nagrywaniu filmików edukacyjnych i rozrywkowych <laughs> jest Małgosia Januszewicz, autorka podręcznika Uzupełnij luki oraz Pisz po polsku. Oba te podręczniki miałam ogromną przyjemność przygotować do druku jako składołamaczka, jako redaktorka techniczna, redaktorka językowa. I całkiem niedawno, bo 15 września w Warszawie miała miejsce uroczysta premiera <laughs> drugiego podręcznika Małgosi Uzupełnij luki. Liczba mnoga i formy niemęsko-osobowe w języku polskim. Teoria i ćwiczenia. Poziom B1, B2. Chciałam bardzo serdecznie zachęcić Was do kupna tego podręcznika, zresztą i tego, i pierwszego, który był, jest bestsellerem, ale przede wszystkim tego, zachęcić Was do wsparcia Małgosi, która prowadzi wspaniały kanał na YouTubie Pozdrowienia z Polski. Możecie ją znaleźć również na Facebooku, wpisując to hasło. Nie znam drugiej takiej osoby, która z taką pasją, z takim zaangażowaniem, entuzjazmem i z taką łatwością mówiła o zawiłościach w naszym ojczystym języku. Małgosia to jest wulkan <laughs> dobrej energii, to jest Niagara optymizmu. Małgosia jest jedyna w swoim rodzaju. Tego ja nie będę zbyt dużo mówiła o tym, co jest w tej książce, ponieważ najlepiej zrobi to Małgosia, co już zresztą uczyniła. Dlatego zajrzyjcie proszę do tych linków, które w swoim wpisie zamieściłam, ale mi się rumieńce zrobiły. Mogłam, nie otworzyłam okna. Dobrze, ale no, papier się nie rumieni, ale ja wręcz przeciwnie. <laughs> Dla kogo jest ten podręcznik? No, tak naprawdę dla każdego, ale przede wszystkim dla osób, które uczą się języka polskiego i, jak to zazwyczaj bywa, popełniają błędy. Błędy związane z rodzajem męsko- lub niemęsko-osobowym, z liczbą mnogą. Z tej książki można się dowiedzieć, dlaczego mówimy na przykład osoby były, jeżeli w tej grupie znajdują się mężczyźni. No ale to jest tylko jedna z wielu kwestii. Ważna informacja dla moich przyjaciół, fotografów przyrody. Są lisy. Jest dużo lisów, są ptaki, jest nawet jeleń, jak widać tutaj. Taka ciekawostka, projektowałam tę okładkę w zeszłym roku, kiedy zaczynało się rykowisko. A książka <laughs> ukazała się tak naprawdę w kolejne rykowisko, więc mamy rocznicę. Lis też tutaj jest, ale ta książka jest ważna z wielu względów. O tych podstawowych mówiła i pisała już Małgosia. Odsyłam Was do stron, które podlinkuję. Ale dla mnie osobiście ważna jest również inkluzywność, która zresztą myślę, że jest dobrze widoczna nawet na poziomie graficznym tutaj i w wielu innych miejscach. Dla przykładu znajdziecie tutaj tabelki z podziałem troszeczkę innym niż ten, do którego przyzwyczaiła nas szkoła. Mamy tutaj rodzaj żeński, rodzaj męski i nie rodzaj nijaki, rodzaj neutralny. To dla kogoś może to być drobna różnica, ale wiem, że jest duża grupa ludzi, dla których ma to ogromne znaczenie. A skoro wspomniałam już wcześniej o lisach, <laughs> jest ich sporo. Na końcu mamy jednego z nich. Ten gość tu na górze to jest leniwy biernik. Leniwców mamy też sporo. O leniwym bierniku, który pożycza, ale nie powiem co, dowiecie się, jeżeli przeczytacie podręcznik. Małgosia pisze w sposób wyjątkowy. Natomiast tutaj, na samym końcu książki, można przeczytać między innymi takie zdanie. To dlatego mówimy, że Małgosia, redaktorka niniejszej książki, fotografuje o świcie lisy, rude lisy, przepraszam, a nie rudych lisów. A Gosia, autorka niniejszej książki, uczy języka polskiego dorosłe osoby, a nie dorosłych osób.
Jeszcze pozwolę sobie pokazać mojego ulubionego lisa. <clears throat> Tak, tutaj mamy lisa, który jedzie na rowerze razem z leniwym biernikiem i panią oraz panem. Takich smaczków graficznych tutaj jest mnóstwo. Starałam się, żeby ta książka mogła miejscami też rozbawić czytelnika. I mam nadzieję, że tak się stanie. Mam jeszcze jeden wabik dla niezdecydowanych. Otóż w spisie treści można zwrócić uwagę na jeden podrozdział pod tytułem Jeden mężczyzna to za mało. Ja nie wiem, co w tej głowie Gosi siedzi. <laughs> Znaczy już wiem. <laughs> Jeżeli wy chcecie się dowiedzieć, to koniecznie zajrzyjcie do tego podręcznika. Można go kupić w księgarni Poltax, którą polecam. I mam taką cichą nadzieję, że nie mówię o Poltaxie po raz ostatni. Nie jest to mój ostatni filmik z nimi związany. <clears throat> Tak, to taka kryptoreklama. Nie byłabym sobą, gdybym nie wspomniała o Ewie. Trzymamy kciuki. Zachęcam, zajrzyjcie do podręcznika, kupcie go. Dla osób, które uczą się języka polskiego, które, tak jak każdy z nas, popełniają błędy. Dla nauczycieli, tych początkujących, tych zaawansowanych, którzy potrzebują wsparcia w nauczaniu języka polskiego z wszystkimi jego zawiłościami. To będzie idealne rozwiązanie zresztą. To będą idealne rozwiązania. Ponieważ już nie mogę patrzeć na moje rumieńce, kończę tę rekomendację. Mam nadzieję, że kogoś zachęciłam. Zaglądajcie do Małgosi, która zasługuje na najserdeczniejsze oddźwięki tego świata. Dzięki, Małgosiu. Pozdrawiam Was wszystkich. Pa, pa.